Jesteśmy w największym centrum handlowym z podróbami w Szanghaju. And how much for the Rolex?
No to nie jest też takie łatwe teraz, bo oni mają dobre te podróbki.
Twórca Alibaby twierdzi, że chińskie podróbki są lepsze od oryginałów.
And then
Mamy tutaj misję kupić AirPods Pro, iWatcha i Air Force jeden, a później porównamy je z oryginalnymi rzeczami i zobaczymy, jak bardzo są dziadowskie, znaczy takie znośne. I przy okazji przypominam wam, że w Biedronkach możecie kupić ojpłatki za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, najlepszy smak jaki był, cookies and cream. Z takim fajnym nosaczem na opakowaniu. Są tutaj takie miejsca podobno, nie, nie wszystko jest na wierzchu poukładane, tylko niektóre rzeczy są w tak zwanych secret roomach. Do nich trzeba specjalnie się jakoś dostać. Podbiegła do nas przed chwilą jakaś pani i zapytała, co chcecie, co chcecie, co chcecie. Takim, wiesz,
A podbiega, bo zobaczyła, jak liczyłem cash.
Tak?
No.
A ja jeszcze coś podśpiewałem coś do niej, że fake items, fake items. <laughs> Może też dlatego. E, I właśnie nas prowadzi do nie wiadomo czego.
When we go inside, whatever you don't buy.
Okej. Cindy mówi, że jak wejdziemy do pokoju, nieważne co nam pokaże, nie kupujcie tego. <laughs>
它要什么牌子？What brand?
E, Apple? Apple? Like, Like this one, yeah.
Apple Watch. Apple, no. Only Rolex.
Rolex.
The store.
iWatch.
Yeah.
Yeah.
Yeah, another store. Only Rolex.
Can you show Rolex?
Can I record? We make it. We, we travel video. We are not from China.
No, No, don't have.
Not China.
Yeah, but I would rather like a iWatch. Yeah.
Thank you. To jest jedna szajka chyba, co?
Do you like?
Ej, zajebista.
Pro dwójki? Pokaż.
这个这个不是真的吧？
Dobra, w dotyku w chuj.
多少钱？
I nawet dobrze strzelają, nie?
Can I test it?
Działa?
Dźwięk płaski, ale taki stary akceptowalny, jak na takie podjeby, zobacz sobie. Case jest naprawdę spoko jakości.
Mhm.
Ultra.
To jest to?
No, to jest mój. How much for this?
Hmm?
How much?
This one, this one five fifty.
five fifty. Can you sell it for two hundred?
Two hundred, that's lower.
Uh,
How many pieces?
One piece.
One piece, one piece.
You want Three hundred, okay.
But we have only two fifty. But two fifty we buy it now. You have cash, we are, we are happy. About those? How much for those?
你在别地方看过了。
对呀，前面看过了，一百块。
one hundred?
One hundred, okay.
one hundred for those?
To zróbmy trzysta za wszystko.
Same quality.
So you said those cost one hundred.
Okay.
But can you make it for fifty? So I buy that and that for three hundred.
Ja widziałem, jak ludzie tam z dwóch tysięcy na jakieś czterdzieści dolarów opierdol... czterdzieści na przykład schodzili.
To my czterokrotnie tylko zeszliśmy.
Tylko czterokrotnie zeszliśmy.
Apple, Apple 的
Czy jesteśmy frajerami?
Trochę? Okej. Idziemy sobie właśnie do Secret Roomu.
No wiem, ale
嗯哼，
To jest like the same everywhere.
是是，每 一个
To jest zwykłe podróby, tak, nic specjalnego, tak z tego Secret Room bo nie czaję to, a te aplowskie jakoś, na te aplowskie jakoś mogły tam być, nie? For example, why this wasn't in Secret Room?
嗯嗯哼
This is also not original.
This is no brand. You know?
Oh, there's no written Apple, okay.
Yes, the the this is
Ej, ale to fajne, co? To jest stary głośnik.
Fajne.
<laughs> Fajny głośnik. Tak Nowciu wysłał nas ze specjalną misją do Szanghaju, żeby wyposażyć mu jego nowy sklep.
<laughs>
<laughs>
Nie wiem, nie znam tych butów. A, te to kojarzę, o, te kojarzę.
O, no, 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 no.
Na co się zwraca uwagę? Coś, co jest z reguły gówniane w takich?
Jebańcy, co?
Właśnie kupiliśmy sobie AirPodsy przed chwilą, jakieś takie różne rzeczy będziemy porównywali z oryginalnymi.
Jakieś zapiętki z tyłu. No to nie jest też takie łatwe teraz, bo oni mają dobre te podróbki.
Ej, ale powiem ci szczerze, że to nawet spoko wygląda, że są takie w doty... Jak ja się nie znam tak na tym, to nie wygląda na takie mega chamskie gówno, tylko takie znośne.
No. No i robią teraz dobre podróbki już. Już nie pierdolą się.
Co tu znalazłeś, kumpel? Pokaż.
Te by się mogli porównać z moimi.
No.
Trochę mają upaskudzoną, już pewnie jakieś gówno wdepły też raz, ale... Hello.
Yeah, yeah, no, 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 no photo. No photo, no
Dobra, no photo, ale y, zaraz wrócimy do was.
Są no photo.
Po zakupie.
photo.
one fifty?
Yeah, one five zero. Five five
sto pięćdziesiąt. To dużo.
To dużo.
Yes, very cheap. Yes. One price.
Okay, so one hundred and we go.
No.
one hundred?
Oh, you are tough guy. I'm not joking. I don't.
I'm not joking as well. one hundred is a good price.
Yeah, listen.
It's only fifty. It's only fifty.
Only fifty. I'm not make fifty. My cost price more than one hundred. I promise with you. No, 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 no. Sorry. <laughs> 我的个妈呀！
No.
No, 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 no.
<laughs>
No, no, no. No, no. Sorry.
Oh, also maybe
What size do you need?
four three.
For three, I have.
Four three.
Yes, I have. I bring for you. Okay.
So one five. Only
Ty, kurwa, patrz, co ona robi.
Oh.
Oh.
Do you need help?
Oh.
Za dwadzieścia jenów.
<laughs> Za dwadzieścia jeden?
Nie, no za sto dwadzieścia. Ponegocjują, że wiedzą, że tak trochę bullshit nam na, na, na uszy naciągają, się cieszą i sobie zabawę z tego robią. Dawaj pieniążki.
This for you?
Nie. This for you. And?
No, no, no. This is one yuan.
Too expensive.
No, super, super cheap. Really.
But honestly, how much do you pay for those? Like, if you could just say.
My cost price one hundred. Hundred percent sure.
fifty.
I want to buy from you.
Zaczynamy od AirPodsów drugiej generacji. Tu mam oryginalne, jeszcze jakimś cudem zostało mi opakowanie, a tutaj są te kupione na targu. Jeżeli chodzi o tył, no troszeczkę się różnią. Z przodu nie widzę żadnej różnicy. Po boku nie mają loga Apple'a. Czyli jakoś tak sobie omijają prawo pewnie tym, że nie robią tego logotypu. Chociaż tego na butach Nike'a znajdziemy logo Nike. Twardsze, grubsze pudełko trochę. Ale to nawet wygląda ok. Gdybym nie miał takiego bezpośredniego porównania jedno obok drugiego, to bym nie wyczuł większej różnicy. Design in Apple California, a to po prostu nie zostało nigdzie zaprojektowane, dlatego nie napisali. Z takiego najtańszego papieru, byś dupy ty mnie podetarł nawet. No i jeżeli chodzi o sam produkt, które są oryginalne?
Po wyglądzie?
No.
Czekaj, przyzumuję sobie. A, to jest.
Zamieniam ci, żebyś nie wiedział.
Ciężko powiedzieć.
Ciężko powiedzieć, co?
Nie ruszaj mi tak nimi.
Szczerze? Naprawdę są stary, nie jestem w stanie zauważyć różnicy na pierwszy rzut oka.
A przy otwarciu może?
No i jestem w stanie zauważyć różnicę od tyłu, bo tutaj są napisane Designed in California, są te napisiki, a na tym nie ma. W podróbach mamy złącze Lightning.
Tak?
Pomyliłem się, że to są ten, te, tak, w podróbach mamy złącze Lightning.
Diametralna różnica.
Tutaj mamy U S B C. Byłbyś w stanie na pewno mega oszukiwać swoich znajomych, rodzinę, zgarnąć jakichś przyjaciół, flexując się tym, że masz oryginalne AirPods dwa, zbudować sobie na tym jakąś, jakieś pozory sukcesu. No tak naprawdę chodzić z takim gównem w uszach. Stary, słuchawka. Stary, to jest identyczne.
Różnica chyba jest tylko taka, że jedne są brudne.
Tak. Pewnie te ich, nasze uszy są czyściutkie. Widzowie, powiedzcie, czy my nie jesteśmy zbyt wulgarni. Mówiąc, my mam na myśli siebie, ale chcę sobie ten ciężar znieść też troszeczkę na barki Łukasza. Ponieważ to jest takie nasze przemyślenie. Będziemy się starali być kulturalnymi dla was twórcami, którzy dostarczają kulturalny content. Zobaczmy, jak brzmią oryginalnie. Oryginalne w sensie.
Ej, przejmujemy je.
Nie słyszę cię.
Czyli wygłuszają.
One zajebiście wygłuszają. Nic się nie słyszę, co?
Co?
Jest ten przycisk, że jak sobie przytrzymasz w AirPodsach drugiej generacji, no to możesz zmniejszyć to wyciszanie otoczenia. No i wtedy troszeczkę słychać, ale jeżeli e, miałem to na full i nie wyciszone, to totalnie nie rozumiałem, co do mnie gadasz i to było błogosławieństwem. Oj, ta guma. Tutaj już już pierwszą różnicę w dotyku, w, przy włożeniu. To ten silikon, który obtacza słuchawę. Dużo mniej przyjemny. Dużo mniej przyjemne i czuć... Ale wygłuszają też trochę, stary.
Tak, słyszysz mnie?
No słyszę, ale jeszcze nic nie puściłem. To z dźwięku zrobimy sobie zaraz, a teraz porównamy Air Force'y. Jedynki, klasyki. No stary, to są podróby. Ej, no na pierwszy rzut oka wyglądam zajebiście. Moje są już troszeczkę znoszone.
Szwy fajnie wyglądają, nie są jakieś takie chamskie, nie są porozrywane. Naprawdę dobra podróba, za siedemdziesiąt pięć złotych je kupiliśmy. No ten haft z tyłu jest dobrze zrobiony. Zobacz, haft to jest takie miejsce, na którym wydaje mi się, że mogliby się wykrzaczyć, nie? Haft z przodu, dobra, jest trochę mniejszy, jest mniejszy na tych podróbach. Wygląda podobnie, wygląda bardzo podobnie, jest po prostu mniejszy. No ale no dobra, no jak masz jeden but obok drugiego buta, to to widzisz, ale jeżeli ktoś tak by sobie człapał e, przez miasto, można byłoby na nich zawiesić oko i nie wiedzieć, że zawieszamy oko na fejkach. Tak samo ta blaszka, blaszka jest zauważalnie cieńsza i gorsza w podróbach. Dobra, no blaszkę widać, że jest dziadowska. Rozstaw dziurek, rozstaw szwów, podobny. I naprawdę, ja myślałem, że na szwach będzie duża różnica, bo tak mi się wydaje, że w tych podróbach często na szwach można to zauważyć.
To może być ta sama szwalnia, nie?
Pan tekturek <laughs> możliwe. Podeszwy są inaczej szyte?
Tak, na piętach, zobacz tutaj. Czy to jest po prostu kwestia brudu, który tam wszedł?
To jest kwestia brudu. No dobra, jest trochę krzywo. Detale, no jakby wiesz, to jakby to nie jest...
A to para, para nie jest równa parze, nawet jak bierzesz oryginalny, to często zwracasz, bo masz jakieś właśnie niedoszytki.
Okej. Panów gwiazdków jest tutaj po prostu trochę wyżej. Do tego w jednym z butów mamy stary, wiesz, znak, O G certifikat, najeczka, metka. Takich nie miałem przy tych, które ja zamówiłem. Są oryginalniejsze niż oryginalne. Z Q R kodem. Co i ten Q R kod do, co, to, do czego to prowadzi niby? He, do strony Nike'a. <laughs> To, ale cwaniaki.
<laughs> Co za szuje?
Czyli nakręcałem mi sprzedaż jeszcze, odwdzięczył, od, wiesz, są wdzięczni po prostu za taki, za dobrą inspirację. Wziąłem swój rozmiar, bardziej obudowują moją stopę, no ale stary, jak tak se stoję, lepiej wyglądam w tych podróbach niż w oryginalnych teraz, nie?
Trochę tak. I stary, totalnie nie widać różnicy, nie? Na pierwszy rzut oka. Do kogoś, kto się nie interesuje butami, ale nie, widać, zobacz. Na bucie od wewnętrznej strony, na fejkach, zobacz, jak ci tutaj e, robi się gulka. Od, we, od wewnętrznej strony.
To, że się marszczy, no dobra, no ale tutaj też są jakieś, no ale tylko to już jest znoszony but.
No. Tak.
Dobrze zrobiona podróba.
W Polsce ile? Pomiędzy pięćset a sześćset złotych taki but, nie?
Tak, no wkładam cenę na ekranie, widzicie? Cały dzień będę jutro nosił. Na Instagramie możecie moim zobaczyć, jak one się będą zachowywały po jednym dniu. Dobrze to wymyśliłem, co?
<laughs>
Bez tego ten odcinek jest totalnie niekompletny. Posłucham przez cały dzień na AirPodsach Pro, po, po, chodzę w tych bucikach i ostatnia rzecz, zegarek, to jest mój oryginalny. Nie wydaję pieniędzy na głupotę. Bardzo mi potrzebny zegarek do uprawiania sportu, bo może kiedyś go zacznę uprawiać. Nie mam niestety opakowania od tej mojej oryginalnej wersji. No, opakowanie jest takie samo jak w AirPodsach Pro. Dziadowski, taki najtańszy rodzaj. Ty, chemik, jak to się nazywa? No i dobra, no tutaj to już jakby jest bez porównania, nie? Świńsko to wygląda. To o ile AirPodsy i Nike były dobrze zrobione, To to jest po prostu zrobione. No ale ciężko chodzi to, ale nieprzyjemnie. No dobra, jest dotykowy. Zobaczmy, jak on prezentuje się na łapci. Nie wygląda źle ta guma, szczerze. Nie mam gumowych do porównania, mam materiałowe. Te zakończenia w oryginalnych wersjach, one mają takie stalowe coś, które po prostu montuje się do oryginalnego zegarka.
Okej.
Te mają, te są w pełni gumowe. O ile większość podróbek wywala się na detalach, nie? Że mają detale źle niedociągnięte, jakieś tam szwy, jakieś małe elementy. No to jest takie gówno, że to nawet e, na przykładzie tych istotnych rzeczy jest paskudne. Jeżeli chodzi o te wszystkie funkcje zdrowotne, mierzenie tlenu we krwi, mierzenie ciśnienia, to jakby mam wrażenie, że to randomowo działa, bo to skakało między dziewięćdziesiąt a siedemdziesiąt od tak, kiedy ten iWatch utrzymywał w miarę podobne poziomy cały czas. No jednak niech to będzie naszym punktem wyjścia i zaufajmy, że iWatch robi to dobrze. To jest dziadowskie takie. Czuć, że tak trochę to szkło odlatuje od e, ekranu. Tu jest stoper się włącza. Taki ma trochę poślizg ten stoper w momentu kliknięcia, no ale liczy te sekundy jakoś. I to takie normalne, globalne sekundy, a nie jakieś podrobione. No bardzo rozpikselizowany, szczególnie jak porównam sobie jeden do drugiego. Mniejszy, rozpikselizowany, nie ma w ogóle takiej głębi czerni. Tutaj tak naprawdę nie widzimy, nie? Gdzie się kończy obramówka, a, a gdzie y, zaczyna ekran.
No nie.
No tutaj to jest bardzo zauważalne.
Serio.
No, o, jakiś dźwięczek słychać nawet. Taki paskudniejszy, taki bardziej płaski. Ej, dobry bas. Trzeszczy trochę na najwyższym. Nie ma tej funkcji e, wyłączenia, wyciszania otoczenia. Ale da się stopować. Nie mają tych całych gestów, które mają standardowo AirPods Pro, czyli że jak miździesz paluchem do góry, to ci podgłaśnia, jak zrobisz w dół, to ci ścisza. Ale jeżeli klikniesz, to po prostu zatrzymuje piosenkę, bądź ją puszcza. Ponownie. Mówią pardon. Oni mówią patrz jak jadą, patrz jak jadą. Spodziewałem się takiej jakości jak z takich chyba dziadowskich słuchawek na kablu, co sobie podłączasz pod telefon, a to jest jakby inny poziom jakby dźwięku. To jakby audiofile poczuliby się urażeni, gdybym wepchnął im takie coś do ucha i najprawdopodobniej ucięliby sobie owe uszy, ale dla mnie jest to akceptowalny dźwięk. Te wysokie takie tony, one są bardzo płaskie i pozbawione takiej charyzmy, takiej ekspresji, takiego głębi swojej. Ale basy? Wspaniale. Mechanizm otwierania, zamykania jest naprawdę... No jest porządny przynajmniej na bazie tego magnesu, zaczepu, tego tutaj, które jest pomiędzy. To wydaje się w miarę jakościowe. <laughs> Nie wiem, co to za test, ale pewnie jakiś jest. E, chciałem pewnie sprawdzić, czy ten zawias jakoś się poluzuje po chwili. Nie zauważyłem tego. Czyli test uważam za zakończony. Jego rozszerzenie na Instagramie, odcinki codziennie o godzinie osiemnastej. Teraz przez kolejnych dni zobaczycie kilka e, epizodów naszych poczynań dailyowych z Polski. Ale niedługo ruszamy już za granicę. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, gdzie będziemy, no to wbijajcie na OiSpoiler, tam pewnie zaspoilerujemy.
Do zobaczenia jutro. Jest. Tak, zakończmy to na tym, jak sobie powiedziałem, że coś tam o osiemnastej, coś tam.
Tak, jak mówi, żeby wejść do Makrei na Instagram.
Tego nie dawaj, broń Boże.
<laughs>